Siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w takim dość nietypowym odcinku na moim kanale, ponieważ jak sami wiecie, pewnie ostatnio mi właśnie wybiło 8000 widzów na YouTubie, co jest naprawdę magiczną taką barierą, tak? Nie wyobrażam sobie w ogóle 8000 widzów, którzy mnie w tej chwili właśnie oglądają, także dzięki naprawdę, że mnie oglądacie, dzięki za wsparcie w postaci łapek właśnie, jak i komentarzy. Także generalnie moim kolejnym celem, tak? Kolejnym celem, który chcę osiągnąć oczywiście, to jest 10 tysięcy widzów. No to naprawdę już będzie coś, tak? 8000 widzów to jest oczywiście też jakieś osiągnięcie, ale jednak taka równa liczba tych 10 tysięcy widzów to będzie coś naprawdę magicznego, także naprawdę dzięki bardzo, że mnie oglądacie. Naprawdę jest mi niezmiernie miło, naprawdę super. Sami wiecie, za niedługo już będą święta, także oczywiście chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, co prawda życzeń sam nie umiem składać, także się może to jakoś nie będę specjalnie rozgadywał, ale życzę wam oczywiście wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia, dobrych headów w CS-ie. Tak, to też może być. Jak możecie dzisiaj właśnie zauważyć, takie dosyć nietypowe otoczenie. Jeżeli właśnie byście chcieli więcej takich filmików, takich na przykład vlogów, czy jakichś tam, nie wiem, pogadanek na jakiś temat właśnie, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i też możecie napisać komentarz, jaka to miała być seria, po prostu tak, także naprawdę jeszcze raz dzięki wam bardzo za oglądanie, dzięki, że jesteście ze mną i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Zapraszam też was na Facebooka, na którym naprawdę ostatnio się dużo dzieje, także do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie, cześć!